Cześć! W dzisiejszym odcinku prezentacja kamery Panasonic R X sześćdziesiąt siedem. Kamera posiada stabilizację obrazu, dwudziestokrotny optyczny zoom, trzystokrotny zoom cyfrowy. Dodatkową opcją fajną w tej kamerze, zobaczcie co jest. Nagrywanie w ciemności. Jeszcze y, mamy efekty, jeden i drugi. Kamerę się włącza tak. I dla Was nagram teraz film testowy razem z tymi efektami, które ta kamera ma i nagrywaniem w ciemności. Zobaczcie sobie. Zaczynamy od nagrywania w ciemności. Jest tutaj teraz tak trochę szarawo. Włączam zero lux przycisk. Zmienia się obraz na czarno-biały, ale za to wszystko widać. Wejdę teraz do pomieszczenia, gdzie jest całkowicie ciemno, żebyście zobaczyli. Całkowita ciemność. Tak nagrywa. To jest efekt zoom cyfrowy. To jest mozaika. To jest jakiś stretch efekt. Teraz lustro. Multi. Następny efekt. P in P. Nie wiem co to jest. Mix. Vibe. Aha, wiem o co chodzi. Strobe. Gain up. Jeśli damy efekt na przykład mi vibe, to zrobimy coś takiego. Jak zrobimy pauzę, to potem się pojawi coś nowego. Vibe, czyli jestem w innym miejscu i jest takie przejście. Jak zastosujemy efekt Yy, tylko wipe jest, dobra. Chyba że stretch też zobaczymy. Pauzę zrobię. Taki efekt wipe. O, jeszcze jest mix. Efekt mix to jest taki. Czyli nagrywamy jakąś scenę, robimy pauzę, pojawia nowy obraz już w ten sposób. O, mamy jeszcze taki efekt negatywu. Solari tak zwane. Sepia. Sepia i co jeszcze? I mamy jeszcze tutaj black and white. Wipe, nega, Solari. No dosyć sporo tych efektów jest. Jeszcze jednym fajnym efektem jest multi-snap. Zobaczcie, robię pyk i tutaj nagrywam sobie jakieś rzeczy, a zdjęcie jest cały czas. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.